Cześć, jeśli oglądasz na YouTubie, zostaw lajka i subskryba, a może Mary będzie <laughs> przestanie być nieznośna, albo będzie tylko króciutko nieznośna, jak to sama właśnie powiedziała. To wcale nie jest oskryptowane. Ona naprawdę to właśnie powiedziała.
Kierownictwo portalu Twitter podejmowało polityczne decyzje w kwestii cenzurowania niektórych informacji w czasie wyborów w U S A. Chodzi przede wszystkim o blokowanie artykułu New York Post o zawartości laptopa Huntera Bidena, syna obecnego prezydenta U S A. Hunter Biden, syn ówczesnego kandydata demokratów, w dwa tysiące dziewiętnastym miał oddać swojego laptopa do naprawy, jednak go nigdy nie odebrał. Właściciel warsztatu odczytał zawartość dysków, po czym
Kłamstwo. E, znaczy, tak to jest jak, jak, jak e, czyta się, kurwa, e, R M F. Cała historia o laptopie Huntera Bidena wygląda tak. Koleś, który, który jakby ogłosił całe wielkie halo z tym, z tym laptopem, e, powiedział, że któregoś dnia przyszedł do niego ktoś bardzo najebany, bełkoczący i powiedział, to jest laptop, zostawcie, zostawiam go do naprawy. I ten laptop rzekomo zawierał prywatne pliki Huntera Bidena. Kto go dokładnie przyniósł? Jest implikacja, że, że przyniósł go um, naćpany albo najebany sam Hunter Biden. Um, jest szansa, że zrobił to ktoś inny. Tak naprawdę, kurwa, dyskusja o tym, skąd ten laptop się do końca wziął, jest, jest mocno niejasna. Rzeczą, którą należy wiedzieć o Hunterze Bidenie i jego laptopie, jest taka, że y, przy całym zjebaniu y, tego Bidena, y, on bardzo skutecznie odseparował się od jakichkolwiek y, powiązań między jego synem a nim. To znaczy, że na dobrą sprawę nie ma żadnej, znaczy do tej pory nie udało się republikanom ani nikomu innemu przykleić jakichkolwiek um, uzasadnionych oskarżeń o na przykład korupcję, czy działanie, czy, dzia- czy, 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 czy działanie na niekorzyść państwa przez, przez, przez wpływy swojego syna albo przez wpływy na swojego syna samemu Bidenowi. E, wedle wszelkich wskazań Hunter Biden dostawał dużo więcej ofert pracy i ofert jakby bycia obsadzonym w różnych zarządach, niezarządach i tak dalej, niż wskazywałyby na to, czy umożliwiałyby to jakiekolwiek jego kompetencje. Natomiast koniec końców to niekoniecznie cokolwiek zmienia, bo, bo koniec końców Hunter Biden pozostaje prywatną osobą, która nie jest członkiem administracji swojego ojca. I to jest bardzo ważna rzecz, bo ja rozumiem, że, że można mieć skojarzenia, że, że, że skoro um, Trump odstawił nepotyzm level hard i wciągnął so, całą swoją rodzinę, kurwa, na stanowiska w administracji, to, to ktoś mógłby sobie wyobrazić, że, że Biden zrobił to samo, ale to się nie stało.
Więc cała historia o tym, jak to wielki, straszny Hunter Biden miał niesamowite rzeczy na swoim laptopie, dalej pozostaje historią o tym, że ktoś kręci wielką aferę wokół prywatnego obywatela, który tak się składa, że jest po prostu synem zasiadającego prezydenta, ale nie ma z tym prezydentem żadnych powiązań biznesowych czy politycznych w tej sekundzie.
Zawiadomił F B I oraz współpracowników Donalda Trumpa. Na laptopie oprócz licznych nagrań Huntera zażywającego narkotyki znalazły się także maile. Według New York Post, według New York Posta Hunter Biden jako członek zarządu spółki naftowo-gazowej Burisma Holdings był zamieszany w korupcję na Ukrainie. Pomagać miał mu również sam Joe Biden, jeszcze jako wiceprezydent za czasów Obamy, który miał rzekomo zażądać od Kijowa odwołania prokuratora generalnego Wiktora Szokina, a ten faktycznie został zwolniony wtedy. Oficjalnie ze względu na zarzuty korupcyjne. Demokraci
Co do odwołania tego prokuratora, ten prokurator miał e, wcale nie, znaczy inaczej, wcale nie była wymagana presja ze strony Bidena, żeby go odwołać, dlatego że e, jeżeli chodzi o tego prokuratora, to koleś był jakoś bardzo źle ustawiony politycznie i posiadał bardzo dużo wrogów w sferze politycznej Kijowa, w związku z czym jego odwołanie niekoniecznie miało cokolwiek wspólnego z presjami ze strony Bidena. Z drugiej natomiast strony warto pamiętać, że we współczesnej historii, to niedawnej historii, był um, prezydent U S A, który e, stawiał Ukrainie, e, to znaczy, który na ostrzu noża stawiał pomoc e, militarną i finansową Ukrainie, e, domagając się od Ukrainy e, jakby właśnie wskazania, że Hunter Biden jest złym skurwolem. E, I ten prezydent, który to robił, nazywał się Donald Trump.
przekonywali, że Biden nie składał takich żądań. Współpracownicy ówczesnego prezydenta oskarżyli kierownictwo Twittera o cenzurę i wskazali, że laptop Huntera nie został zhakowany, więc stosowanie wewnętrznej zasady nie miało sensu. W sensie, że, że te, te dane nie zostały zdobyte nielegalne, on go porzucił po prostu u tego w tym serwisie i, on, i on się stał własnością serwisanta, który po prostu go czytał według, według tych, tej postawy. Wysoko postawieni pracownicy portalu wskazywali, że faktycznie takie uzasadnienie, że nie, że to było nielegalne, więc musimy to cenzurować, źle wygląda, ale postanowili się go trzymać, bo przypominam, że to nie tyle publikowano surowe pliki, tylko nie dopuszczano na Twitterze, ograniczano zasięgi tego artykułu z New York Posta, który to opisywał w normalnej gazecie, że tak się
New York Post jest swoją drogą prawicowym takim szmatławcem, którego wiarygodność i jakość doniesień jest bardzo niska. Natomiast warto zaznaczyć, że to, i to powiedziałem wcześniej, ale powiem to teraz jeszcze raz, to samo robił Facebook i to była rzecz, którą, która w dużym stopniu była decyzją samych mediów społecznościowych, a nie z rezultatem zewnętrznej presji. I zresztą z E, Te, z tego Twitter Files, z tego co pamiętam, nie wyniknęło także nic innego, więc miejmy to w głowie.
wyrażeń. O sytuacji mieli nie informować prezesa Jacka Dorseya. Ten przyznał, że faktycznie wyjaśnienia były niejasne, a sama blokada publikowania tekstu nie do przyjęcia. Na kanwie tego Elon Musk w jednym ze swoich wpisów zasugerował, że Twitter mógł mieć także wpływ na wybory w Brazylii, gdzie kandydat lewicy Lula pokonał prawicowego Jaira Jaira Bolsonaro. Widziałem wiele niepokojących tweetów na temat ostatnich wyborów w Brazylii. Jeśli te tweety są prawdziwe, możliwe, że personel Twittera preferował kandydatów z lewicy, napisał Musk.
Szymon znowu zapomniał powiedzieć, że kurwa, a wedle wszelkich doniesień na temat Twittera to przechył jakby preferencyjny, polityczny na Twitterze faktycznie istniał i we wszystkich krajach globalnej północy poza Niemcami ten przechył był w prawą stronę, ponieważ personel Twittera, a także osoby odpowiedzialne za moderację w Twitterze miały bardzo mocne obawy, że będą oskarżane o, o cenzurowanie prawicowych głosów, co non-stop się dzieje, tak? Prawicowcy, kurwa, urządzili sobie sport narodowy z płakania o tym, że ich głosy są uciszane.
Tu jest też link, będzie też w opisie do, do całego tego wątku na Twitterze. I to jest bardzo, bardzo ważna sprawa, ponieważ jeśli to wszystko się potwierdzi, to by znaczyło, że pracownicy prywatnej firmy, mającej po prostu ogromny wpływ na dyskusję w przestrzeni publicznej, wykorzystywali swoją pozycję, by wpłynąć na wynik wyborów w Stanach Zjednoczonych, ponieważ to się działo w momencie y, kampanii Joe Bidena, tak? I chciano za wszelką cenę nie dopuścić, żeby to źle wpłynęło na, y, żeby to źle wpłynęło na jego kandydaturę.
Szymon, pierdolisz głupoty.
I nieważne, kto kogo popiera w tym momencie, czy uważamy, że Trump był jeszcze większym złem, czy że Joe Biden miał rację, to, to nieważne. Ważne jest to, że prywatna firma kategorycznie nie powinna mieć prawa na tak silną ingerencję w proces demokratyczny. I pytanie, co z tym zrobić? I ponownie to jest temat otwarty.
E, dwie nieskończoności u Karolina Krowa, pojedyncze nieskończoności Flawius, Elej, W Z K i Janek, osoby dające pizzę, Dam Pawłowski, Sakumiak, Ranafek, Krzysztof Karyński, dawcy kawy z ciastkiem, Karol Kuter, Hypatia Szabrowny Kuty, y, Kucyk, Michał Piotrowski, Intega, Behanort, Horsigon Wild, Konrad Warych, Łukasz Puchalski, Dawid Korzeniowski, Smoki Dora, K T B M trzydzieści dwa i Chrysku. Osoby dające kawę, Michał Rzadziewski, Kropster, Borsuk Cukrowy, George Soros, Robin, Barnaba, Jasiu dwa, Henryk, Samrion, Adam Klusek, Maciej oraz X L S i dawczynie herbaty, Arkadiusz Gomiński, Jur Mefisto, Pączek The Boss, Lakardar, Paweł Pawlik, Antybristler, Inżynier Pilny, Empathy Master trzy tysiące, Splend Wlubel, Hubert Mazur, Dzika Kaczka, Daniel D. Filis, Sylwester Uba, Adrian Gami, Daru, Maciej Zieliński oraz Worewan. I, I wiecie, możecie rozważyć wpadnięcie na Patronite kropka p l ralindel, ale nawet jak nie wpadniecie, nawet jeżeli nie zostajecie patronami, matronami sobie wspierającymi, i tak zajebiście, że jesteście. Bardzo was cenię. Dobranoc!